Obok tej kartoflanki nikt nie przejdzie obojętnie. Na patelni podsmaż ze sobą wędzony boczek i kiełbasę toruńską. Zawartość patelni przesyp do garnka. Dodaj pora, suszony majeranek, kminek, liście laurowe, ziele angielskie i czosnek. Po kilku minutach wsyp do środka pokrojone w drobną kostkę ziemniaki. Dodaj też suszone grzyby, opaloną cebulę oraz wodę. Nie zapomnij też o soli i pieprzu.
Gotuj mieszankę około 20 minut.
Kiedy zawartość garnka zacznie wrzeć, dodaj starte na tarce marchewkę, korzeń pietruszki i seler. Dokładnie wymieszaj i gotuj mieszankę pod przykryciem na małym ogniu. W międzyczasie rozpuść na patelni masło i połącz je z mąką. Następnie dodaj śmietanę i trochę wywaru z garnka. I po chwili zasmażka do zupy jest gotowa. Teraz wystarczy wlać ją do garnka. Dokładnie wymieszaj zawartość garnka i to wszystko. Zupę możesz serwować całej rodzinie.